Cześć! Do testów otrzymaliśmy nową grupę Shimano Deore M6100 w wariancie 1x12. Absolutną nowość od Shimano. Grupa, która wizualnie i jeżeli chodzi o wszystkie rozwiązania techniczne, mocno nawiązuje do SLX-a, XT i XTR-a. Generalnie jest to ich wierna kopia, jedynie wykonana z tańszych materiałów. No i spójrzcie, jak fantastycznie wygląda tylna przerzutka. Ona jest identyczna jak u droższych grup. Gdzieś tam oczywiście widać, że są to tańsze materiały, może delikatnie gorsza jakość wykonania, ale tak naprawdę prezentuje się świetnie i przywodzi na myśl znacznie droższe komponenty. Do zestawu mamy manetkę Rapid Fire Plus mocowaną na obejmę IcePads EV, czyli tak jak grupy droższe. Ona tak naprawdę wizualnie niewiele odbiega od SLX-a. Do tego kaseta, oczywiście o identycznej rozpiętości jak grupy droższe, czyli od 10 do 51 zębów. Prezentuje się fantastycznie. Jest montowana na bębenek microspline. Oczywiście jest to konstrukcja na pająku. No i do tego łańcuch, podobnie jak w grupach droższych, kierunkowy CN M6100, 12-biegowy. Ale ogromne wrażenie robi korba. Ona oczywiście jest wykonana nieco inaczej niż te droższe komponenty, jest też cięższa, ale spójrzcie, jak fantastycznie wizualnie została wykończona. Ma takie przetłoczenia na ramionach i świecące się napisy. Wygląda świetnie. No i powiem szczerze, mając na uwadze to, że są to komponenty budżetowe, one doskonale będą upiększały każdy rower, do którego zostaną zamontowane. Mi osobiście bardzo się podobają, a sam jestem ciekaw, jak będą sprawowały się w terenie. Zaraz montujemy je do roweru i tyle, jeżeli chodzi o napęd. Do zestawu mamy oczywiście hamulce. To jest model do XC dwutłoczkowy, natomiast są też zaciski czterotłoczkowe. No i jak to zwykle w grupie Deore, hamulce, zaciski oraz klamki prezentują się fantastycznie. Niewiele wizualnie odbiegają od droższych grup. Oczywiście mamy tutaj nieco bardziej ubogie regulacje, choćby brakuje pokrętła do oddalenia i przybliżenia klamki, także musimy zrobić to za pomocą klucza, ale poza tym klamka wygląda bardzo ergonomicznie, ma identyczne mocowanie jak modele droższe, ma krótką dźwignię, podobnie z zaciskiem, on jest troszeczkę mniej obrobiony, mniej wycięty niż te droższe modele i ma też przewód mocowany od przodu, a nie na banjo, ale generalnie ta grupa wygląda świetnie, mając na uwadze, że jest budżetowa, myślę, że to bardzo dobra propozycja dla osób, które chcą niskim kosztem zrobić swój rower znacznie nowocześniejszym, znacznie ciekawszym, bo nowe Shimano Deore w systemie 1x12 to grupa, która właściwie każdym rozwiązaniem technicznym i każdą technologią jest identyczna do SLX-a, XT i XTR-a. Ale nowe Deore to nie tylko wariant 1x12, który będziemy testować, ale również komponenty 11- i 10-biegowe, czyli M5100 11-biegowy oraz M4100, czyli wariant 10-biegowy. I tutaj również mamy ciekawe nowe komponenty, między innymi nową korbę. Spójrzcie na korbę która ma jeden blat, czyli jest do systemu 1x11 bądź 1x10, to jest wariant wspólny dla obu tych grup. Zobaczcie, jak wykonana jest przerzutka M5100, czyli do grupy 1x11. Ona wizualnie w sumie niewiele odbiega od tego systemu, od wariantu 1x12. Jest to zupełnie nowa konstrukcja, ale największe wrażenie w mojej opinii robią nowe kasety, czyli kaseta 11-biegowa M5100 o rozpiętości 11-51 zębów, która pozwala zrobić tani napęd 1x11 o bardzo szerokiej rozpiętości przełożeń. No ale równie ciekawa jest też kaseta 10-biegowa M4100. Ona ma rozpiętość od 11 do 46 zębów. Wygląda jak takie starsze kasety Mega Range. I to również ciekawy komponent, który pozwala uczynić napęd o bardzo szerokim zakresie przełożeń. Do zestawu Shimano przygotowało też koła MT601, które mają nowoczesne, szerokie na 25 mm obręcze. Oczywiście są w systemie tubeless i przygotowane pod montaż kasety na bębenek Microspline. Ale kół oraz grupy Deore na 10 i 11 biegów nie będziemy testować. Ja do roweru montuję wariant 1x12, czyli M6100. Jego zamierzam ostro przekatować w terenie i już wkrótce powiedzieć Wam, jak nowe komponenty spisują się w terenie. Na nowej grupie Deore 1x12 przejechałem już sporo kilometrów. Głównie była to jazda w terenie mocno interwałowym, ale również górski maraton, czy po prostu taki lżejszy teren. Ale powiem szczerze, że mając na uwadze, że Deore to grupa no jednak ze średniej półki, wydaje mi się, że przekatowałem ją na trasach nieco na wyrost niż jest ona dedykowana. No i mam tak naprawdę trzy proste wnioski. Pierwszy to taki, że nowe Deore M6100 po prostu działa. Ani razu w trakcie testowych kilometrów nie miałem takiej sytuacji, że gdzieś nie udało mi się zredukować biegu, że przerzutka gdzieś zamulała, że coś po prostu mi szwankowało na tyle, żebym czuł to jako duży dyskomfort. Generalnie czuć, że ta kultura pracy jest gdzieś nieco gorsza niż w grupie SLX czy XT, ale tak naprawdę ciężko byłoby mi precyzyjnie wskazać, co szwankuje względem droższych braci, bo jako całość, nawet podczas ścigania się, tak jak powiedziałem na wstępie, na górskim maratonie, cała grupa dobrze działa, redukuje biegi nawet na stromych podjazdach pod dużym obciążeniem, kiedy rozpędzamy się, żeby szybko zwiększyć swoją prędkość i klikamy, zrzucamy na twardsze o kilka ząbków, to też wszystko wchodzi bardzo łatwo. Także naprawdę jako całość uważam, że sprzęt działa i nadaje się nawet do amatorskiego ścigania. Drugi wniosek jest taki, że całe nowe Deore świetnie wygląda i tak naprawdę gdyby ktoś mi powiedział, że to jest XT albo XTR, to bym uwierzył, bo te grupy oczywiście różnią się wizualnie mocno od siebie, ale nowe Deore prezentuje się świetnie, elegancko i naprawdę majestatycznie.
A trzecia sprawa, no to masa. Ta grupa niestety waży więcej niż drożsi bracia i to czuć, po prostu to czuć. Rower, który mam tutaj i ubrałem na niego to Deore, wcześniej było tutaj SLX pomieszane z XT, mój prywatny napęd, wyraźnie więcej waży, a ta masa tak naprawdę pochodzi z dwóch elementów. Dużo więcej waży sama korba, ponieważ mechanizm korbowy nie ma pustych w środku ramion, tak jak droższe korby. A druga sprawa to kaseta, która jest rzeczywiście wyraźnie cięższa niż w droższych grupach. Ale jako całość Deore naprawdę sprawdza się w terenowej jeździe, począwszy od turystyki, przez lekkie ścieżkowe jeżdżenie, aż do amatorskiego ścigania. I tak naprawdę śmiało tą grupę Wam polecam, bo jeżeli nie jesteście tacy czuli na masę, to ona Was zwyczajnie zadowoli. Teraz kilka słów o każdym komponencie po kolei. Zaczynamy od manetki, bo to ona jest najbliżej mojej dłoni. No i manetka oczywiście jest gdzieś tam lekko bardziej plastikowa, jak to można powiedzieć, niż ta w droższych grupach. Natomiast co od razu czuć podczas jazdy, ona ma bardzo dopracowaną ergonomię, właściwie nie różniącą się od tych droższych. Ponieważ mocowana jest na obejmie iSpec EV, można ją wyregulować pod własne potrzeby, zarówno jeżeli chodzi o przesunięcie jej na boki, jak również ustawienie kąta, pod jakim dźwignie spoczywają względem naszych palców. I sam klik manetki jest całkiem twardy, taki jaki lubią sportowcy, nie taki plastikowy, pluszowy, jak w takich tańszych grupach. I muszę powiedzieć, że to mnie zaskoczyło, bo właśnie manetkę obawiałem się najbardziej przed zamontowaniem Deore do swojego roweru, bo normalnie używam XT. Ale w trakcie jazdy nie odczułem tutaj żadnych problemów. Jeżeli chodzi o takie podstawowe, funkcjonalne kwestie, to możemy zwrócić na twardszy bieg jedynie o jedną koronkę za jednym kliknięciem, natomiast redukcję możemy dokonać o 3 zębatki za jednym kliknięciem, natomiast w trakcie jazdy ja robiłem to maksymalnie o dwie, ponieważ ten ruch dźwigni jest na tyle głęboki, że 3 to jest już dyskomfort dla dłoni, żeby tak mocno kciukiem pchnąć dźwignię. No i manetka jest też bardzo lekka, waży 128 gramów, także tutaj nie odbiega od droższych modeli. Manetka zawiaduje przerzutką, która na pierwszy rzut oka właściwie niczym nie różni się od grup droższych, wygląda rewelacyjnie i tak naprawdę taka bliższa inspekcja, obserwacja tego komponentu wskazuje, że do jej produkcji zastosowano tańsze materiały i na przykład może to skutkować nieco gorszą trwałością na duże przebiegi, ale jeżeli chodzi o taką jazdę, jaką my tutaj odbyliśmy, czyli testowanie jej przez kilkaset kilometrów, no to tak naprawdę przerzutka moim zdaniem niczym nie różni się od tych z droższych grup. Chodzi bardzo dobrze, bardzo precyzyjnie. Oczywiście tak jak wszystkie shimanowskie dwunastorzędowe napędy wymaga bardzo dokładnej regulacji zgodnej z instrukcjami Shimano, ale ustawiona działa perfekcyjnie i tak naprawdę z ręką na sercu mogę powiedzieć, że nie mam się do czego przyczepić. Zarówno praca, jak i stabilność trzymania łańcucha na wertepach jest tutaj na bardzo wysokim poziomie. Przechodzimy do elementów napędu, czyli zębatki, kasety oraz łańcucha.
No i tutaj mamy wszystkie technologie skopiowane z grup wyższych, natomiast te elementy zostały wykonane z tańszych materiałów. No i bez wątpienia czuć tutaj dwie rzeczy. Jeżeli chodzi o jakość pracy i kulturę pracy, to ona właściwie nie odbiega od tego, co znamy z droższych grup Shimano 12-biegowych. Łańcuch bardzo łagodnie, z dużą taką kulturą, precyzją, ale też spokojem i ciszą przesuwa się przez wszystkie zębatki. I tutaj naprawdę praca łańcucha na kasecie nie odbiega od tego, co znamy choćby z SLX-a, którego testowaliśmy rok temu i artykuł o SLX-ie M7100 znajdziecie na portalu. I naprawdę tutaj nie jestem w stanie wskazać jakichś wielkich różnic, które są wyczuwalne w trakcie jazdy i można powiedzieć, że ten napęd jest czymś gorszy. Na pewno co czuć, no to masa, dlatego że kaseta waży 593 gramy, a łańcuch 280 gramów. To jest nieco więcej niż w przypadku SLX-a czy choćby XTK, już nie mówię o XTR-ze. Natomiast sama jakość działania tych komponentów i ich wykonanie stoi na bardzo wysokim poziomie. Jeżeli chodzi o mechanizm korbowy, no to on obok kasety jest takim drugim elementem najbardziej obciążającym w gramach całą tą grupę, ponieważ cały mechanizm korbowy z zębatką 32 zęby waży 786 gramów, co jest rzeczywiście wynikiem dość sporym. Natomiast pamiętajmy, że ta grupa to jest grupa nadal bardzo podstawowa, budżetowa, ze średniej półki, która nadaje się przede wszystkim do turystyki górskiej. No a ja tym rowerem efektywnie jeżdżę w trudnym terenie, ścigałem się nim na zawodach i to Deore naprawdę <laughs> dawało tam radę, także uważam, że jako całość grupa sprawdza się naprawdę dobrze. Na koniec hamulce, bo do zestawu również testowaliśmy hamulce. I tutaj jeżeli chodzi o klamki, ergonomia samej dźwigni oraz ustawienie klamek, czy nowy system obejmy, tej, która pasuje do manetek iSpec EV. Tutaj wszystko wygląda bliźniaczo do tego, co znamy z grup droższych. Natomiast oczywiście klamka ma nieco mniej możliwości regulacji dokonywanych w trakcie jazdy. Jednak jeżeli ustawimy sobie je dobrze jeszcze w domu, no to w trakcie zjeżdżania w górach ja osobiście nie odczuwałem żadnych różnic między tym Deore a SLX-em, którego używam prywatnie. Stąd uważam, że śmiało można te klamki polecić. I klamka Deore waży 124 gramy i współpracuje z zaciskiem również Deore, który waży 166 gramów z niedociętym przewodem przednim oraz 185 gramów z niedociętym przewodem tylnym. Jeżeli chodzi o działanie całego układu hamulcowego, to w trakcie jazdy nie odczułem jakichś szczególnych różnic między właśnie tym, co tutaj mam, czyli teraz Deore, a normalnie używam SLX-a. Natomiast mam wrażenie, że okładziny są może nieco gorszej jakości, bo kiedy one się mocno nagrzeją, zaczynają nieco hałasować, nieco piszczeć.
Natomiast umówmy się, może być to też kwestia tarcz, no ciężko mi jest teraz mówić. Jeżeli chodzi o modulację, jakość i siłę hamowania, nie ma tutaj żadnej różnicy. Zbierając to wszystko w jakieś krótkie podsumowanie, chciałem powiedzieć, że jeżeli ktoś nie jest czuły na masę komponentów, to będzie z nowego Deore bardzo zadowolony, bo ta grupa po prostu dobrze działa i zaspokaja potrzeby właściwie każdego górskiego rowerzysty. Natomiast jeżeli jesteś osobą, która chce mieć rower lekki, ale jednocześnie niezbyt dużo wydać na napęd, można pokusić się o jakąś kombinację Deore z grupami droższymi, bo należy pamiętać, że głównymi jakby obciążnikami tej grupy jest korba i kaseta. Natomiast jeżeli chodzi o samą kulturę pracy, a mam porównanie i z X-Teciem, i z Helixem, bo jeździłem na nich sporo, uważam, że Deore naprawdę robi dobrą robotę i jest grupą godną polecenia. A jeżeli podobało Ci się to wideo, nie zapomnij zostawić kciuka w górze i zasubskrybować naszego kanału, aby być na bieżąco z naszymi treściami na YouTubie. Dzięki, do zobaczenia.